Witajcie kochani, dzisiaj robimy takie oto jeżyki. Orchidea mi pięknie zakwitła, dlatego jest tu razem ze mną. Zobaczcie, jaka piękna, mimo tego, że zaczyna się grudzień, właściwie się już zaczął, u mnie kwitną takie kwiatki. I będziemy robić jeżyki, można zrobić różnej wielkości. Zobaczcie sami, takie mniejsze, z których ktoś jak chce, to może sobie potem zrobić kolczyki. Bardzo fajnie wyglądają kolczyki na jakąś imprezę świąteczną. Jeśli oczywiście ktoś ma takie szalone pomysły. A można też te jeżyki powiesić na choince. Co jest do tego potrzebne? Stara książka, taka, którą już przeczytaliście, a najlepiej taka, która ma jakieś użytki. Ja czasami zabieram z biblioteki stare kartki. Do tego będzie potrzebne kółeczko. Odrysowywujemy kółko na tych starych kartkach, najlepiej na kilkunastu, żeby to było na zasadzie oszczędności czasu. Wycinamy kółko i po wycięciu nacinamy tak jak pizzę na 8 części. Nie przecinamy do samego końca, tylko tak, takimi oto promieniami. Najpierw na 4, zobaczcie. I potem jeszcze każdą część na pół. Powstanie nam taki pocięty kawałek małej pizzy albo kwiatka z płatkami, jak kto woli. Potrzebny nam do tego dobrze zatemperowany ołówek. I każdą tą część zwijam do środka na zasadzie takiej tubki. I oczywiście mój ulubiony pędzel z klejem Bikolem, który pozwoli zakleić końcówkę tego stożka. I tak robimy z każdym płatkiem. Powstanie nam z tego taka gwiazdka. I później, jak już będziemy mieć przynajmniej 15 takich, no może mniej, zależy jaki ktoś jest cierpliwy, takich płatków, kółeczek z zaklejonymi końcówkami, nabijamy na igłę z nitką i ściągamy w tak zwanego pompona. I wychodzą Wam jeżyki. Stara metoda, którą uczyła mnie moja babcia, sprawdza się do dzisiaj, a najważniejsze jest to, że można to zrobić z różnych materiałów z recyklingu, ze starych książek, także papierów po prezentach, szarego papieru, nawet papieru do pieczenia. Dawniej robiono też z takich sreberek z czekolady. Myślę, że większość z Was pamięta takie metody. Zachęcam. Warto przekazywać je młodym pokoleniom, aby zamiast się nudzić i siedzieć na telefonach, <laughs> robiły coś kreatywnego. Zobaczcie. I taka gwiazdka do gwiazdki, spięta w środku zwykłą niteczką, będzie budowała taki pomponik. Nie nudźcie się, kochani. Kreatywnie spędzajcie czas przed świętami. Nie tylko na porządkach, ale też na dobrej zabawie. Zapraszam. Trzymajcie się ciepło.